Szczęść Boże, dzień dobry. Dzisiaj pierwszy odcinek nowej serii, Churchologia i powrót do tematu, który był obecny na vlogu, czy też może nawiązanie do tematu, który był na vlogu i kilka słów o symonii. Zacznijmy może od początku, co to właściwie takiego jest, bo nie jest to wcale termin taki, że tylko to istniało w historii, a dzisiaj już tego nie ma. Sama, sam termin pochodzi od imienia Szymona, Szymona Maga, wymienionego w Dziejach Apostolskich. I może zacznijmy od po prostu przyjrzenia się temu jakby pierwszemu opisanemu przykładowi symonii. Kiedy Szymon ujrzał, że apostołowie przez wkładanie rąk udzielali Ducha Świętego, przyniósł im pieniądze. Dajcie i mnie tę władzę, powiedział, aby każdy, na kogo włożę ręce, otrzymał Ducha Świętego. Niech pieniądze twoje przepadną razem z tobą, odpowiedział mu Piotr, gdyż sądziłeś, że dar Boży można nabyć za pieniądze. Nie masz żadnego udziału w tym dziele, bo serce twoje nie jest prawe wobec Boga. Odwróć się więc od swego grzechu i proś Pana, a może ci odpuści twój zamiar, bo widzę, że jesteś żółcią gorzką i wiązką nieprawości. A Szymon odpowiedział: módlcie się za mną do Pana, aby nie spotkało mnie nic z tego, coście powiedzieli. Ja bym tutaj zwróciła na początek uwagę na dwie rzeczy. Piotr nie tylko jakby potępił sam uczynek, ale też zwróćmy uwagę na to porównanie o tym, że jesteś tą żółcią gorzką. Otóż w tamtych czasach to określenie jakby oznaczało kogoś, kto jakby wywołuje gorycz u ludzi. I to takie jakby to, ten podwójny negatywny opis pozostaje jakby aktualny do tej pory. Zwróćmy uwagę, że jak słyszymy czyjąś relację odnoszącą się do takich symoniackich momentów, to czuje, no, czy to czuje się taki rodzaj niesmaku, tak? Ta, ta gorycz jest obecna. Ja wspomniałam na początku, że, że właśnie czasami uważa się, że to jest jakby coś historycznego. Często się jakby ogranicza rozumienie symonii do tego, że to miało być kupowanie stanowisk kościelnych czy handel odpustami. Tak, tak było, ale zobaczmy, że ta pierwsza sytuacja to jednak jest jakby taka sytuacja, kiedy to wierny próbuje coś kupić od duchownych. No, dzisiaj pewnie jeśli się stykamy z opisami symonii, no to jednak widzimy tam główną rolę duchowieństwa, co nie jest do końca słuszne.
Bo no, zdarza się może nie za często, ale jednak też się zdarza, że wierni, prawda, różnego rodzaju mm, łask czy dostępu do sakramentów, nie spełniając warunków, oczekują. Ale czym byłaby symonia ściśle? No więc jest to próba często, znaczy czy właśnie, odnosi się to niejednokrotnie tylko do sytuacji sakramentalnych, co jest nieporozumieniem. Tutaj jak widzimy na przykładzie samego Szymona Maga, tu jakby chodziło o dostęp do jakiejś niezwykłej mocy i on myślał, że można sobie po prostu to kupić. Więc ja sama traktowałabym jednak symonię dość szeroko, to znaczy to nie tylko właśnie jako tam właśnie próbę kupienia stanowiska kościelnego, czy próbę, prawda, jakby sprzedania sakramentu przez księdza. Bo jednak dzisiaj to najczęściej myślimy o takich sytuacjach, kiedy na przykład jakiś duchowny próbuje na wiernych wymusić pieniądze za jakieś tam posługi sakramentalne. I ja w tytule właśnie nawiązałam do tego takiego standardowego co łaska, no bo warto mieć świadomość, że jest coś takiego, że co łaska to ma być naprawdę co łaska, to znaczy to może też tej łaski nie być. Oczywiście pewnie wszyscy się ze mną zgodzą, że są niezwykle rzadkie sytuacje, kiedy ktoś jest tak ubogi, że w ogóle nie może złożyć ofiary. Natomiast w takich przeciętnych sytuacjach to jednak to, co łaska, powinno zależeć normalnie od tego, no, ile zechce dać wierny. W dzisiejszych czasach, kiedy mamy tyle doniesień medialnych, no, wydobywa się różne właśnie takie skandaliczne sytuacje, jak ostatnio tą słynną taką sytuację z tym zaświadczeniem o odstępnym, tak, za pogrzeb, które miało niby kosztować osiemset złotych, tam nie jest to co prawda do końca jasne, no ale z takimi sytuacjami y, dzisiaj to kojarzymy. Podczas kiedy no właśnie powinna to być ofiara dobrowolna. Myślę, że trzeba sobie jasno powiedzieć, że określenie jakby jak wysoka ma, jakiej wysokości ma być taka sprawiedliwa ofiara, na przykład stypendium mszalne, tak, czy właśnie ofiara związana z sakramentem chrztu, czy ze ślubem, to jest bardzo trudno ocenić i no pewnie nie ma dobrej metody na, że tak powiem, określenie wysokości. Niewątpliwie jednak nam wszystkim powinno zależeć, żeby do przypadków takich właśnie wymuszania pieniędzy po prostu nie dochodziło, bo jest to właśnie symonia. Jest to naprawdę ciężkie przestępstwo i ono też jest, że tak powiem, w prawie kościelnym ujęte. To nie jest tylko to, że ponieważ znajdujemy o tym negatywną ocenę w dziejach apostolskich, to w takim razie dlatego uważamy, że to jest źle. Nie, naprawdę jest w tym zło moralne i jest to jeszcze na dodatek przestępstwo zgodnie z prawem kościelnym. W tym miejscu myślę, że warto też zdać sobie sprawę z tego, że właściwą reakcją w takiej sytuacji jest jednak informowanie władz kościelnych. Tak, ja wiem, że to może nie być proste, natomiast ja się też nie dziwię, że niektórzy ludzie w takich sytuacjach reagują po prostu zaczynając nagrywać. Bo jeśli na przykład nie mają świadka takiej sytuacji, no to oczywiście może być trudno taką rzecz naprostować. Sama znam jednak także sytuacje takie, w których no jednak te interwencje kurii były i tu nawet mogę powiedzieć, że taką sytuację znam związaną z pogrzebem. Oczywiście nie chodziło w tym razie akurat o zaświadczenie, tylko jakby o próbę wymuszenia przez proboszcza bardzo wysokiej opłaty za pogrzeb i no, ta sytuacja skończyła się jednak tym, że była interwencja władz kościelnych, że rodzina bardzo uboga, która rzeczywiście nie mogła zapłacić, została z opłaty zwolniona, po prostu został przysłany kapłan do odprawienia pogrzebu, natomiast ksiądz proboszcz po prostu pożegnał się ze swoim stanowiskiem. Więc to oczywiście nie jest tak, że nie będzie nigdy reakcji władz kościelnych i nale- nie, nie należy informować. Natomiast no, trzeba po prostu odwoływać się jakby najpierw do władz kościelnych. Moim zdaniem taka powinna być pierwsza droga. No a publikowanie rzeczy w internecie to myślę jednak należy sobie zostawiać tylko na sytuacje, w których no, takiej reakcji nie będzie, tak? Jeśli już ktoś byłby, byłby bardzo zdesperowany. Przypuszczam, że ta sytuacja, do której nawiązuję, no to jednak po prostu jakby powodem tego takiego wrzucenia, upublicznienia, no był, były jednak emocje, tak? Bo to zresztą w tym filmiku było wyraźnie słychać. Myślę też, że tego typu sytuacje wyraźnie nam pokazują, że powinniśmy wszyscy w naszym kościele w Polsce i duchowni i świeccy na poważnie zacząć myśleć o całkowitej zmianie sposobu finansowania, utrzymania i naszych duszpasterzy, i Kościoła. Dziękuję za wysłuchanie tego, tej, tego odcinka Churchologii. Pozdrawiam bardzo serdecznie, zapewniam o pamięci w modlitwie. Zapraszam do oglądania Q and A z odpowiedzią na komentarze do wspomnianego filmu, który też zalinkuję na dole. Z Panem Bogiem.